W upalne sobotnie popołudnie 19 czerwca piłkarzom Zefki przyszło rozegrać przedostatnie spotkanie w obecnym sezonie trzeciej grupy Wielkopolskiej piątej ligi. Tym razem Kobylą Górę odwiedziła drużyna GKS-u Sompolno, walcząca o utrzymanie.
No my przyjechaliśmy jak każdy mecz walczyć o punkty, no ale pani redaktor, sytuacja u nas kadrowa troszkę się zmieniła. Mam na myśli, dużo kontuzji nam wyskoczyło. Te jednak mecze środa, sobota, no miały duży wpływ na to, co jest teraz w tabeli. Jeśli bym tu przyjechał w najsilniejszym składzie, podejrzewam, żebym powalczył.
Szkoleniowiec GKS-u dobrze przewidział, że trudno będzie odebrać punkty będącej ostatnimi czasy na fali Zefce, która wciąż ma nadzieję na końcowe trzecie miejsce w tabeli. W spotkaniu 34. kolejki gospodarze od początku zaznaczyli swoją przewagę. W 9. minucie Maciej Stawiński zmarnował dogodną sytuację, gdy z najbliższej odległości dwukrotnie nie zdołał umieścić piłki w siatce. Zaledwie 3 minuty później rozpoczął się festiwal strzelecki w wykonaniu faworytów spotkania, kiedy to Arkadii Herasimow wrzucił piłkę na głowę Dawida Ponitki i ten otworzył wynik spotkania. W 23 minucie ponownie dał o sobie znać Ponitka, który pewnym strzałem podwyższył na 2-0. Kobylogórzanie nie kazali zbyt długo czekać swoim kibicom na kolejne trafienie. Dokładnie 4 minuty później Arkadii Herasimow przejął piłkę po dokładnym podaniu i mimo asysty obrońców umieścił ją w siatce obok bezradnie interweniującego bramkarza. Przy stanie 3-0 gospodarze dali nieco odpocząć swoim przeciwnikom, a zwłaszcza bramkarzowi GKS-u. Jak się później okazało, nie na długo. W 43 minucie na 4-0 uderzył Jakub Izydorski, a minutę później celnym strzałem po ziemi popisał się Maciej Stawiński. Sędzia zaprosił zawodników na przerwę przy prowadzeniu Zefki 5-0. Mówiąc o drugiej połowie, kibice obstawiali, że pojedynek zakończy się nawet dwucyfrową wygraną Zefki. Tak jednak nie było. W 47 minucie do odrabiania strat ruszyli przyjezdni, a na listę strzelców wpisał się Kacper Klimczak. Podopieczni Krzysztofa Laskowskiego odpowiedzieli dopiero 20 minut później, po celnym trafieniu Herasimowa. Jeszcze na 5 minut przed końcem podstawowego czasu gry utrzymywał się wynik 6-1 i właśnie wtedy wiatru w żagle nabrali goście, którzy kolejno w 86 i 89 minucie zmniejszyli rozmiary swojej porażki po bramkach Radosława Wasilewskiego i Kacpra Klimczaka. Ostatecznie wynik spotkania w 90 minucie ustalił Dawid Przybył.
Zefka pokonała GKS Sompolno 7-3 i wpisała na swoje konto 22. zwycięstwo w tym sezonie. Na jedną kolejkę przed końcem mistrzostwo w trzeciej grupie piątej ligi wywalczyła sobie drużyna ze Słupcy, a w barażach o awans zagra Wiktoria Skarszew. Podopieczni Krzysztofa Laskowskiego z Kobylej Góry mają za sobą bardzo udany sezon i obecnie plasują się na czwartej pozycji.
Myślę, że stawialiśmy sobie wysokie cele, natomiast nie myśleliśmy aż tak o awansie do czwartej ligi, o jakimś tam wielkim wyczynie, a bardziej myśleliśmy o tym, żeby sprawić kibicom jak najlepszą niespodziankę.
Czy Zefka zakończy sezon na wymarzonym podium? Odpowiedź na to pytanie poznamy już w najbliższy weekend, kiedy to Kobylogórzanie w sobotę o godzinie 17 w roli gospodarza podejmować będą Wiktorię Skarszew.
Czas! Czas!